Jedziemy.
Nie wiem.
Ej, powiedz mi, dlaczego jesteś taka gruba i wszystko będzie dobrze.
Michael, kurwa, przestań pierdolić.
Ale nie no, normalnie gadam, no kurwa, ja to powiem na wprost, nie?
Słuchaj, zapytaj się mojego dietetyka, dać ci numer?
Do twojego dietetyka?
No.
Ale ja nie potrzebuję twojego dietetyka.
No on ci wszystko wytłumaczy.
On mi, ale on ci, chyba tobie nie tłumaczy nic, nie? Bo to coś mu się nie udało, nie?
Dobra, ja idę. Mam dosyć.
A idziesz dzisiaj pobiegać?
No.
Idź ten.
Widziałem idzie.
Biegnij, bieg, biegnij stąd, aż do Lincoln.
Michael, co ty...
Na razie.
O Jezu, boli.
Idź i bieg, bieg, biegnij, nie? Biegnij, żebyś schudła tej, bo ci się uda wtedy, nie? Biegnij, ale nie, na tych obcasach nie schudniesz. <laughs>
Gdzie ona poszła?
No biegać, nie? Gdzie ma iść?
Co się...
Did you did you just make her
Michael.
A co on zrobił?
leave?
Wiesz co, no bez przesady już, okej?
Kurwa, jak ona wygląda, kurwa, on ma, on ma więcej waży ode mnie, tej. Ja pierdolę, no ktoś kurwa wreszcie jej to chyba powiedział, nie?
Nie, nieraz tak trzeba.
Przepraszam, może, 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 może ja tak kurwa krótko mówię, nie?
Może... A to... <laughs> Jutro patrzę, na to biegnie.
Tak ci powiem, może tak ja krótko mówię do ludzi, ale kurwa jak ona wygląda, kurwa pojebana jest, kurwa, przecież ona waży kurwa sto pięćdziesiąt kilo tej, co ci jest?
Booby.
Ja młodej swojej kurwa mówię, że mam brzuch, nie? Co dopiero ona kurwa. Powiem to wszystkim kurwa, nienawidzę kurwa grubych kobiet, rozumiesz?
Yeah, you pass, you pass me that.
Je, jest mi źle!
Zobacz, ja też jestem gruba, patrz, widziałeś mój brzuch?
Chce mi się żygać, kurwa, żygać mi się z, z takich kobiet, nie?
Three months, three months. Uh, you know, is looking.
Rozumiesz? Żygać mi się chce. I chuj, niech to wiedzą, dziwki pierdolone.
Yeah, I'll, I'll be watching, but it's uh, still a tip.
Hej, ej, ej, ty, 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 Zenek.
Oj, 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 co, co ty robisz? Zenek, Zenek.
Żartuję, co?
No.
It's okay.
Jest okej, my tak zawsze, co? Ty nie znasz nas? Przecież ja bym go nie uderzył, bo to jest mój brat.
Tak, stoi.
Not the hair.
Mm, anyways.
Tfu.
Nie
Mm. Trochę wyżej. Chłopaki z tańczą tam, co nie?
Dziwki są grube i niech to wiedzą, mam wyjebane, rozumiesz? Niech spierdala ta kurwa, bo nawet tory jej nie pomożą, kurwa. Nawet nasza firma, kurwa, byśmy tory zrobili, to ona by tak je złamała, kurwa. Przecież on człowieku waży więcej, kurwa, z ręka. Dziwka pierdolona gruba. Ona na, ona, ona wypierdoli na tych, kurwa, obcasach, tak.
A cycki miała.
Ona ma przecież ten, firma specjalnie robiła dla obsasy ze wzmocnieniem z zbrojeniem, co?
Nie, to było z metalu, z tego, kurwa, z... A...
Z tytanu. Na, NASA.
Au! Au! Kurwa, co się...
Na, NASA je robiła te, NASA je robiła te, NASA. Cała NASA, ale to już tam jest dużo kasy, co?
Au! Ona zakurwuje plecy. Ja pierdolę, kurwa, kumasz.
Chyba ten, nie będzie mogła.
Au!
So if you're just wondering what happened there, Michael just fell over.
A co to tak poszło?
Oh, no, no, it hurts, it hurts.
Co?
Ah.
Już spoko.
No, she was so fat, she would never fit in a fucking nowhere.
Pijemy, nie? Idziemy grać? Idziemy na bilarda. Idziemy na bilarda?
Be in the nowhere.
No jest na dole gdzieś?
She was too fat.
Strzelaj, mama.
Doesn't look happy. Kurwa, sobie pojebała na, na, na to kurwa skuter, nie? Ale mnie boli teraz plecy.
Hulajnoga. No skuta.
A gdzie Hipcia poszła?
Ale jaja, dobra, już cię wyłączę. Nie? Pani gruba poszła na siłownię w końcu. I niech spierdala, niech się pokaże za sześć miesięcy, może jej coś kurwa schudnie.
No, no, no.
Won kurwa gruba!